Ostatnio na kanale dodałem film z najlepszymi hulajnogami na świecie. Niemniej jednak niektóre hulajnogi w tamtym zestawieniu kosztowały ponad osiem tysięcy złotych. W tym zestawieniu przedstawię wam odcinek, o który prosiliście najczęściej, czyli dziesięć najlepszych, najtańszych hulajnóg elektrycznych. Jest jeszcze jedna informacja, zanim zaczniemy. Wbijcie jeszcze na mój drugi, całkowicie nowy kanał. Tam prezentuję się tylko z kamerką. Sami zadecydujecie, czy zostawić suba, czy też nie. Link do odcinka wprowadzającego macie w opisie pod tym filmem. W tym zestawieniu znajdują się hulajnogi zarówno dla młodszych, jak i dla starszych. Niektóre z nich nie są jeszcze dostępne w Polsce, ale jeżeli w grę wchodzi korzystna cena, dużo niższa od innych popularnych, ale słabych polskich modeli, to warto rozważyć zakup na przykład za pomocą Amazonu. Xiaomi Mi M trzysta sześćdziesiąt pięć. Prędkość maksymalna dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, czas ładowania pięć godzin, maksymalny dystans trzydzieści kilometrów, silnik dwieście pięćdziesiąt watów, waga dwanaście kilogramów. Cena tej hulajnogi to tysiąc trzysta złotych. Ta hulajnoga elektryczna jest jedną z najpopularniejszych i najczęściej kupywanych hulajnóg świata. Rama wykonana jest z aluminium. Jeżeli chodzi o jedną z wad, na którą skarżą się użytkownicy, to to, że podczas składania hulajnogi z czasem składany drążek może się poluzować. M trzysta sześćdziesiąt pięć od Xiaomi ma jeden przycisk, który należy nacisnąć, aby ją włączyć i nacisnąć długo, aby wyłączyć. Hulajnoga wyposażona jest w lampę L E D o mocy jednego wata. Mamy system A B S i niezłe hamulce. Opony pompowane wybierają nierówności. Podwójne naciśnięcie przełącznika załącza również tryb oszczędzania energii, który poświęca oszczędzoną energię na rzecz przebiegu. Panel wyświetlacza ma cztery diody L E D wskazujący poziom naładowania baterii. Jeżeli chcesz uzyskać dodatkowe informacje o bieżącej prędkości, możesz sobie pobrać aplikację. Jeżeli chodzi o to, jak faktycznie jeździ M trzysta sześćdziesiąt pięć, jest to jedna z najbardziej płynnych hulajnóg elektrycznych w tej cenie. Ninebot E S jeden. Maksymalna prędkość dwadzieścia kilometrów na godzinę, czas ładowania cztery godziny, maksymalny dystans dwadzieścia cztery kilometry, silnik dwustupięćdziesięciowatowy, waga jedenaście kilogramów. Cena tej hulajnogi tysiąc dziewięćset złotych. To prawda, może ta hulajnoga nie należy do najtańszych, ale jest naprawdę niezła. Firma Ninebot to naprawdę topowa firma, jeżeli chodzi o firmy zajmujące się produkcją silników elektrycznych. Ich podzespoły znajdziecie w wielu innych markowych hulajnogach konkurencji. Większość hulajnóg od Ninebota wykracza poza docelowe dwa tysiące, ale model E S jeden kosztuje nieco mniej. E S jeden ma amortyzację, która zapewnia płynną jazdę. Koła są wykonane z pełnego odlewu, co nie jest już tak wygodne jak przy hulajnodze od Xiaomi, przynajmniej w moim odczuciu. Przednia opona ma osiem, a tylna siedem i pół cala. Hulajnoga posiada tryb sportowy, dzięki któremu przyspieszenie wzrasta, lecz dystans, który będziecie mogli pokonać na tej hulajnodze, znacznie zmaleje. Trochę szkoda, że prędkość maksymalna to tylko dwadzieścia kilometrów na godzinę. Z tyłu nie mamy również światełka L E D, jednak mamy za to system odzyskiwania energii.
Jetson Element Folding. Cena tysiąc trzysta złotych. Prędkość maksymalna dwadzieścia cztery kilometry na godzinę, czas ładowania cztery godziny, maksymalny dystans szesnaście kilometrów, silnik dwustopięćdziesięciowatowy, waga osiem i pół kilograma. Dziwi mnie fakt, że tej hulajnogi w Polsce nikt nie sprzedaje. Według opinii kolegów z zagranicy jest ona naprawdę całkiem niezła. Kosztuje niewiele, jest lekka, czas ładowania jest na bardzo przyzwoitym poziomie. Dystans na jednym ładowaniu trochę mały, ale prędkość maksymalna nie odstaje od innych hulajnóg. Rama wykonana jest z aluminium. Mamy światełko z przodu, no i z tyłu. Mamy wyświetlacz, który pokazuje prędkość i poziom naładowania, a także można sobie ustawić ogranicznik prędkości, taki jak w samochodzie. Jedną z wad tej hulajnogi jest to, że wzniesienie o nachyleniu piętnastu stopni może stanowić dla tej hulajnogi problem. Na szczęście hulajnoga jest dosyć niska, dzięki czemu można wspomóc ją odpychając się nogą w standardowy sposób. Mały miejski pojazd ma także hamulec z A B S-em. Razer EcoSmart Metro. Cena tej hulajnogi to tysiąc sześćset złotych. Maksymalna prędkość dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę, czas ładowania dwanaście godzin, maksymalny dystans siedemnaście i pół kilometra, łączna moc pięćset watów, waga trzydzieści kilogramów. To druga hulajnoga, której nie znajdziecie raczej w Polsce. Dodatkowo nie jest to typowa hulajnoga, to połączenie hulajnogi, rowera i skutera elektrycznego. Wciąż jednak sklasyfikowałbym ją jako hulajnogę i dodaję ją do tego zestawienia tylko informacyjnie. Ocena za granicą tego sprzętu to osiem na dziesięć, przy czym hulajnoga od Xiaomi ma tą ocenę na poziomie osiem i pół punkta, tak dla porównania. Pewnie znajdzie się jedna osoba na sto, która potrzebuje takiej hulajnogi, także na szybko. Jest ciężka, ale wygodna. Dystans na jednym ładowaniu nie jest wielki, prędkość maksymalna może to jednak wynagrodzić. Czas ładowania zdecydowanie na minus, szesnastocalowe koła zdecydowanie na plus. Jest to jedna z najlepszych hulajnóg oferowanych z siedzeniem, więc jako na przykład hulajnoga dla osoby starszej, jak znalazł. Wcześniej można było ją znaleźć za tysiąc sześćset złotych, teraz jest w cenie ponad dwóch tysięcy, także trzeba czekać na promocję. Tomolo L jeden Folding. Cena tysiąc dziewięćset złotych. Maksymalna prędkość dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, czas ładowania cztery godziny, maksymalny dystans trzydzieści kilometrów, silnik dwieście pięćdziesiąt watów, waga trzynaście kilogramów. Tą hulajnogę znajdziecie na Amazonie, jak również u naszych wschodnich przyjaciół. Hulajnoga dosyć droga, ale w moim odczuciu jedna z najładniejszych hulajnóg tego zestawienia. Firma ma w portfolio wiele innych designerskich elektrycznych pojazdów. Wszystkie ponadprzeciętne, jeżeli chodzi o design, a jeżeli miałbym patrzeć jedynie na aspekt wizualny, to niewątpliwie chciałbym mieć tą hulajnogę dla siebie. Świetnie zaprojektowane światełko L E D, fantastyczny wyświetlacz, dobra waga urządzenia, czas ładowania, dystans na jednym ładowaniu, prędkość maksymalna, wszystko na plus. Hulajnoga wydaje się być bez wad. Kierownica ma dodatki ze skóry, wyświetlacz jest LEDowy, wskazuje on między innymi aktualnie zapięty bieg, mamy również dzwonek, A B S i tryb oszczędzania energii. Jedna wada, o której piszą użytkownicy, to aplikacja, która ma język angielski, ale zdaje się, że tłumaczył ją z chińskiego na angielski jakiś pięcioletni Koreańczyk. Ale nie oszukujmy się, ile z takiej aplikacji będziecie korzystać.
Motus Scooty osiem pięć, tysiąc trzysta złotych. ośmiu i pół calowe pompowane koła, dwa tryby jazdy, ekonomiczny i sportowy, hamulec tarczowy w tylnym kole, tylne światło migające podczas hamowania, stopka do parkowania, światła odblaskowe, funkcja tempomatu, wyświetlacz L C D z parametrami jazdy, waga urządzenia dwanaście i pół kilo, prędkość do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, zasięg do dwudziestu pięciu kilometrów, choć niektórzy osiągają trzydzieści, czas ładowania cztery godziny, moc dwieście pięćdziesiąt watów. Tak, to chyba wszystkie najważniejsze cechy tej hulajnogi. Jedna z najczęściej wybieranych hulajnóg elektrycznych na Allegro. Jedni stwierdzą, że to wina marketingu, inni, że dobry sprzęt sam się obroni. Ja powiem wam, że jedni i drudzy mają rację w tym przypadku. Lećmy sobie z kolejnym sprzętem. Gotrax G X L V dwa Commuting. Cena tysiąc dwieście złotych. Prędkość maksymalna dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, czas ładowania cztery godziny, maksymalny dystans dziewiętnaście kilometrów, waga urządzenia dwanaście kilogramów, moc silnika dwieście pięćdziesiąt watów. V dwa nie jest najładniejszą hulajnogą elektryczną, ba, nie jest też najmocniejsza, ale niska cena i konstrukcja sprawiają, że jest to jedna z najlepszych propozycji dla początkujących. Wadą hulajnogi jest to, że może sobie nie poradzić z większym wzniesieniem, niemniej wspomóc ją możemy siłą naszych mięśni. Przednie światło wyposażone jest w diody L E D o mocy jeden i jeden wata, które oświetlą sześć metrów drogi. Przedni hamulec jest elektromagnetyczny, tylny hamulec tarczowy, wentylowany. Mamy też tempomat utrzymujący stałą maksymalną prędkość. Na wyświetlaczu odczytamy sobie również poziom naładowania hulajnogi oraz prędkość. Swachtron piątka, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt złotych, prędkość maksymalna dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę, czas ładowania trzy i pół godziny, maksymalny dystans dziewiętnaście kilometrów, waga dwanaście kilogramów, silnik dwieście pięćdziesiąt watów. O tej hulajnodze wspominałem już na moim kanale. Szkoda, że jest tak mało popularna w Polsce. Nie odstaje ona zbytnio od popularnej hulajnogi od Xiaomi. Jej cena jest niższa, osiągi podobne, czas ładowania to niewątpliwie zaleta. Cała konstrukcja jest bardzo przyjazna dla użytkownika i zapewnia kierowcy wszelkie narzędzia potrzebne do odbycia długiej podróży. Wszystkie potrzebne elementy sterujące są wygodne, umieszczone na kierownicy tuż obok wyświetlacza L E D, który pokazuje aktualną prędkość, bieg i stan akumulatora. Hulajnoga nie jest wolna od wad, ale myślę, że jest jedną z najlepszych propozycji tego zestawienia, jeżeli nie najlepsza. Razor E trzysta, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, prędkość maksymalna dwadzieścia cztery kilometry na godzinę, czas ładowania dwanaście godzin, maksymalny dystans czternaście i pół kilometra, silnik dwieście pięćdziesiąt watów, waga dużo, dziewiętnaście kilogramów. Jest to najbardziej budżetowa propozycja tego zestawienia. Przeznaczona jest dla osób od trzynastego roku życia i ogólnie niby wzornictwem hulajnoga faktycznie podpowiada nam, że grupa docelowa to młodsza społeczność, stawiająca swoje pierwsze kroki w elektrycznych hulajnogach, ale zapewniam, hulajnoga jest odpowiednia również dla starszych. Szczerze? Nie ma nic lepszego, jeżeli nie chcemy wydawać majątku. Choć jest bardzo ciężka i długo się ładuje, ma mały dystans, nada się do przejazdu jednak od punktu A do punktu B. Jest dosyć zwrotna i wytrzymała. Warto rozważyć, choć osobiście wolałbym dopłacić trzy stówki do czegoś lepszego.
Xiaomi Mi A trzysta sześćdziesiąt pięć Pro. Prędkość maksymalna dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, maksymalny zasięg czterdzieści pięć kilometrów, moc silnika dwieście pięćdziesiąt watów, waga czternaście kilogramów, czas ładowania dziewięć godzin. Hulajnoga oferuje trzy tryby prędkości. Łatwo przełączymy się między trybem eko, standardowym i sportowym. Pozostała moc i aktualna prędkość są wyświetlane w czasie rzeczywistym, przypominając, kiedy ładować i bezpiecznie jeździć. Inteligentny system zarządzania energią oferuje sześć różnych środków ochrony i można łatwo sprawdzić stan baterii za pomocą aplikacji mobilnej. Hulajnoga odzyskuje i regeneruje również energię. Jest to starszy brat zwykłej wersji bez dopisku Pro. Zabierze on nas jednak w dużo dłuższą podróż. To, co najbardziej podoba mi się w hulajnogach od Xiaomi, to to, że na Allegro jest naprawdę mnóstwo części wymiennych, a to jest jedna z ważniejszych cech hulajnóg. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzu. Zostaw łapkę pod tym filmem, zostaw subskrypcję, jeżeli nie subskrybujesz, zostaw dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie robisz. No i to by było w sumie tyle. Do usłyszenia.